Hej, witam was w nowej serii na tym kanale Attack on Titan. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. E, Odcinki będą co trzy cztery dni. Pierwszy raz gram w Attack on Titan. Oglądałam anime. Całe, uznajmy. Więc zobaczymy. Ogółem ta gra ma, z tego co wyczytałam, pierwszy sezon i drugi, więc zobaczymy, jak to będzie. Zaczniemy sobie od story mode'a. Wiesz, że jest nawet charakter episode mode, więc mega fajnie. Jest w ogóle dużo rzeczy. Jest dużo rzeczy, więc fajne będą odcinki. E, no to chyba zaczynamy, mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie się grało. E, nie, mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Ja się mega, a to mega jaram tą grą. Jezu, jak to wygląda, Chryste Panie. Matko jedyna. Ale to ma fajny klimat. Ale to ma fajny klimat.
おい、貸せ。目標とは接触したはずだが、やけに静かだな。
O kurde. Ej, to ma zajebi... Podoba mi się ta grafika, szczerze podoba mi się ta grafika w tej cutscence.
よし、もう少し接近するぞ。
Ale zajebiście to wygląda, Boże!
装備の確認は怠るなよ。
O, to my. Okej. O kurwica. Tytan. Kobiecy. Ja, P D. Okej. Okej. Chyba... <laughs> Ale dednęliśmy? Nie no, chyba nie dednęliśmy, ale... Okej, gdzie jesteśmy? Dalej chyba leżymy? Ta, dalej leżymy. Ale to wygląda. Ja, P D. Ale mi się to podoba. Okej, większość ludzi leży. Nie gadaj, że tylko my żyjemy. Nie no, pewnie nie.
おい、無事か。
O Boże! Ja cię, Armin!
次の段階に移らなきゃいけない。
立体機動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。
Spoko, spoko, leć, leć.
あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。
Okej. Lecimy.
Ja pi...
よし、立体機動で女型の巨人に接近しよう。
W S D.
ぼさっとしてんじゃねえ。行くぞ。
Okej. Lecimy. Ale to wygląda. Ja P D.
逃がすかよ。絶対にここでとっ捕まえてやる。
Dobra, guys. Oho. Jak w anime. Pojebane. Niemożliwe. Okej.
女型のやつ高速を振りほどきやがった。
Dobra. Lecimy na nią.
絶対に。
Mikasa! Boże, uwielbiam cię, kobieto. Napiszcie w ogóle, jaką wy postać to, czy nie wiem, o, nie, dobra, jestem upośledzona trochę. Ja to mam topkę takiego pięć postaci,
女型の巨人が壁に近づいてるぞ。絶対に逃がすな。
もうすぐ女型が壁に近づく。
więc
今度こそ 仕留める。
nie mam takiej jednej ulubionej, ale dużo tak uwielbiam A O T.
早く女型の巨人の背後を取るんだ。一気に仕留めちまうぞ。
Okej. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, guys. Znowu w nią nawalają. To ona chowa, ona chowa.
成功だ。みんな攻めかかれ。罠にかかった。
Oj.
やるなら今しかねえ。
Mogę to jakoś, nie wiem.
女型の巨人を逃がすな。絶対にここから外へは行かせん。
絶対に逃が すもんか。
Bo jestem lekko U F O.
必ずここで捕獲する。
No.
決着をつける。必ず。
Co ja mam, kurwa? Bo ja jestem upośledzona. No i nie. Nie wiem, nie mam żadnego kurwa aima. Jakoś tego. Okej, ona ucieka dalej.
ま だあんなに体力が残ってやがんのか。
Ja pierdolę.
ちくしょう、どうしろってんだよ。
Koleżanko.
けどきっと女型の巨人も疲弊してるはずだ。
Okej. Nie, no dobra. Laska.
体勢を立て直して一斉に攻撃を仕掛けよう。
今だ、お前ら一斉に行くぞ。
Laska. Dobrze. Dobra robota. Dobra, walnęli w nią jeden raz. No to i tak chuja nam to dało. Lekko. Jest w ogóle jeden problem, że mega tak jakby trudno mi ogarnąć, jak się steruje. W sensie łatwiej by było, jakby był jakiś <laughs> aim. Ale dobra. Opanujemy to w trakcie, guys, okej? No ja, P D, następny tytan.
Oho.
エレン。
Eren? <clears throat> To Eren! Ja P D! No i dobrze! Chyba też tak było. Nie pamiętam już tego pierwszego sezonu, ale uznajmy, że tak też było. No okej, okej.
ここに一冊の日誌がある。
Okej. No ciekawa książka, ciekawa.
ある兵士が残したというこの調査日誌は、多くの人の手を渡り歩いてきたが、記録者たるその兵士がどのような人物であったのか、男性であったのか、女性であったのかすらも、今となってはそれを知る術は残されていない。
Nie wiem. A! Kurwa, to o nas!
故に、ここでは仮にその兵士を彼と呼ぶことにしよう。この日誌を通して紐解いてゆくのは、名もなき一人の兵士の戦いの 記 録である。
Oho. Ale zajebiste. Nie gadaj, że ja mogę sama się zrobić. Nie pierdol nawet.
今か らひゃくねん以上前、この世界に巨人が現れた。巨人と人類との間には圧倒的な力の差が存在し、たちまち人類は絶滅の危機を迎えた。生き残 った人類は巨人が 越え られない 強固な 三 重の壁、マ リア、ローズ、シーナを築き、安全な活動領域の確保に成功した。
Ej, szczerze? Ta gra ma super vibe. Ta gra ma super vibe. Jezu, ja się tą grą tak, ale to tak jaram. Że ja P D. No dobra.
その日、人類は思い出した。
Ten dzień pamiętają ci. O Jezu, ja też to pamiętam, jak ja to widziałam.
奴らに支配されていた恐怖を。
Początek. Pierwszy odcinek.
鳥かごの中に囚われていた屈辱を。
Ja to pamiętam. Ja cię. No, Eren pierwszy raz ten, Tytana widzisz.
巨 人だ。
Szlik, szok, szok lekkie masz, ale... No, wiadomo. Wiadomo, wiadomo. Czekajcie, ludzie. Chyba zje.
風に穴を開けられた。
Uciekajcie, ludzie. Ja też muszę uciekać, bo to ja.
無事でよかったわ。
怪我はないか。早く避難 しよう。
Nie, wszystko jest git, możemy biegnąć. Biegniemy, biegniemy. Go, go, go. O, chyba nie żyje. Eee, no albo żyje.
おい、立てるか。船まで走るんだ。
Jasne. Mogę, mogę iść, mogę iść. Biegniemy, biegniemy. Go, go, go. Musimy uciekać. No, ten. No. No wiadomo, kto to jest. No wiadomo.
駆逐してやる。この世から一匹残らず。
Eren. My to wiemy. Eren, my to wiemy. My to wiemy. Pamiętamy. Pamiętamy. Nie płaczemy. Jesteśmy silni. My, my jesteśmy the best.
ひゃくねんの平和は突如出現した超大型巨人によって壁とともに破壊された。巨人の侵入を許した人類はウォール マリアを 放棄。
Jeszcze mega fajnie się gra właśnie w taką gierkę, gdzie się już tak jakby oglądało A O T i w ogóle się zna fabułę A O T.
その活 動 領域 をウォール ロー ゼまで後 退 させた。
I w ogóle taka gra jest wow.
シ ガンシナ区に暮らしていたアルミ ン・アルレルト、ミカサ・アッカーマン、そ してエレン・イェー ガー がだいひゃくよんき訓練兵団に入団したのははっぴゃくよんじゅうななねん、巨人の襲来からにねんごのこ とだった。
Może wygląda jak ziemniak, niektórzy tak mi mówili, ale i tak serduszko kocha moją, moje serduszko kocha tą grę. No, pamiętam to. Pamiętam scenę, jak jeszcze Sasza jadła wtedy ziemniaczkę. Jeju.
巨人に全てを奪われた彼は、避 難船に乗り合わせた見知らぬ少年の言葉に、ある決意を固める。
<coughs> Sorry za kaszel. Okej.
鎧の巨人への復讐を果たし、故郷を取り戻す。その思いを遂げる ため、彼 はだいひゃくよんき訓 練兵 団 への 入団を決めた。
Kurwa, to za szybko oni to gadają trochę. Nie, dobra. Nie, dobra, myślałam, że to będzie nowy tekst, a ja tak szybko po English nie umiem czytać niestety. Ej, myślę, że mega fajny ekran ładowania. Zajebiste, że to nie jest takie, takie nudne, tylko że no, no wiadomo, no wiadomo, guys, wiadomo, wiecie, o co kaman.
お い 貴様、貴
はっ！
Hi!
様は何者だ。
シガンシナ区出身、アルミン・アルレルトです。
そうか、バカみてえな名前だな。親がつけたのか。
祖父がつけてくれました。
アルレルト、貴様 は何しにここに来た。
Będzie tutaj scena z Saszą jakiś ziemniaka? Błagam, please.
人類の勝利の役に立つためです。
それは素晴らしいな。貴様は巨人の餌になってもらおう。三列目、後ろを向け。
Noho.
貴様は何者だ。
トロスト区出身、ジャン・キルシュタインです。
Nie pamiętałam szczerze, jak on ma na imię, ale go pamiętam z twarzy.
貴様は 何のため にここに来た。
憲兵団に入って内地で暮らすためです。
No to samo on gadał.
そうか、貴様は内地 に行 きたいの。
No w sumie jakby zmienili ogółem to, co gadali na coś innego, to by było trochę niefajne, ale...
はい。
Ale no...
おい、誰が座っていいと言った。こんなところでへこたれる者が憲兵団になどなれるものか。
No i Slay.
貴様は何者だ。
Eee, jak mnie nazywają? To zależy. Pro- a, o. Nie gadaj, że ja mogę się stworzyć! Oh my... Dobra, guys, wy pra prawdopodobnie będziecie mieli to w przyspieszonym tempie, ale zobaczymy. Dobra, ja jestem kobietką. Okej. Ona jest Polką! Ona jest Polką! Ona jest Polką. Ale wybierzemy sobie Polkę, jaką ją. Chodzi, ona jest ogółem Polką, jak dobrze pamiętam. Bo to taka podobna babka, białe włosy, też miała okularki w, nie wiem, drugim sezonie była, albo nawet jeszcze w pierwszym, ona była Polką, bierzemy ją. Voice? A, tab, play voice.
私は負けない。
Nie.
や
Nie.
っちゃうぞ。
Nie, znowu.
標的捕捉。やっはっ、出撃する。
Ej, to jest fajne. Piątka ładna.
はっ、覚悟はできている。
ぶっ倒して差し上げます。まだ私。
Dobra, albo piątka, albo szóstka chyba.
討伐開始。ふっ、覚悟してよね。行くぞ。
これはどう？やっ、負けないぞ。任せてちょうだい。残念だ。
Dziesiątka też jest spoko. Daj mi vibe.
見せてあげるわ。踊ってちょうだい。
Nie wiem kogo. Dobra. Mam pomysł. Czekaj, piątka.
それが命令なら。えっ、たっ
Oj.
はっ、未熟。逃がさん。
Chyba piątka.
出撃する。出撃する。やっはっはっ、
Nie wiem, piątka czy szóstka, jak myślicie? Napiszcie w komentarzu.
覚悟はできている。覚悟はできている。くらえ。やっ、
Dobra, nie, chyba szóstka.
行くぞ。
Bierzemy szóstkę. Eee... Spoko. O Boże, jak się nazywamy? Kurde, to jest bardzo tak jakby e, trudny wybór, ale przez to, że czytam Chainsaw Mana, to nazwijmy się Asa. Asa. Halo, mogę coś napisać? A edit. Asa.
I jako drugie damy Asa Mitaka. Przez to, że czytam Chainsaw Mana, okej, kocham tą postać. Asa Mitaka. To jesteśmy my. To jesteśmy my, ludzie, to jesteśmy my. Oj, sorry. Jest git. Git? Wydaje mi się, że git. Eee... <coughs> You are uh, about to save the... Tak! Lecimy dalej. To jesteśmy my, Asa Mitaka.
そうか、お前もバカみてえな名前だな。アホ面下げてここに何しに来た。
Dzięki, ziomek. Mogę wybrać? A... Jedynka.
ほう、せいぜい頑張るといい。
Jasne, że tak.
ただし貴様の死体がわかるように目印をつけておけ。
E, nie ma problemu. <coughs>
だいひゃくよんき訓練兵団、よく聞いておけ。
No słucham.
今の貴様らはせいぜい巨人の餌になるしかないただの家畜。そんな貴様らに我々が巨人と戦う術を叩き込 んでやる。
No jasne, że my się nauczymy jak ten...
餌のまま死にたくなければ必死に食らいついてこい。今日は 立体機動 装 置を使った実戦 訓練を行う。
Nie będę jedzeniem dla tytana, człowieku, ja ich pokonam wszystkich.
出来の悪いやつは今からでも開拓地に移ってもらう。すぐに準備にかかれ。
Dobra, nie ma problemu. Nie ma problemu, ziomek. Okej. Okay. Prolog, epizod pierwszy, dobra. W S D. Jump, press to fire. Dobra. <coughs> mm. Dobra, zobaczymy. Not all location are... Uh-huh. You can move the camera around. Dobra, nie ma problemu. Dobra, zobaczymy, jak to będzie w praniu, prawda?
まずは立体機動術の基本、移動からだ。立体機動装置で目標地点まで移動しろ。
Ale ja...
難しそうだけどみんな一緒に頑張ろうな。
Okej, dobra, kumam.
うん、開拓地域なんてごめんだからね。
Czyli robię tak.
遅い。
Okej, kumam.
何をちんたらしている。
Kumam, kumam.
トーマス・ワグナー、できないなら 貴様だけ歩いて移動するか。
Oj, trochę później kumam, a z jednej nie kumam, ale kumam.
やってみせます。
Nie, ja jestem trochę uprzedzona, mi się wydaje, ale spokojnie. Guys.
ニーナ・カロライナ、何をしている。そんなざまでは家畜以下だぞ。
Ziomek, na spokojnie.
必ずやり遂げます。
O, tą minę to kojarzę. Jezu. Trochę musimy... Dobrze, że kurwa dają taki tutorial, bo jestem takim łomem. No widać, widać, chyba widać.
いつまでちんたらやっ ている。
Dobra, chyba to już koniec, tak?
とっとと移動せんか。移動は貴様がいちいだ。
Mission success, dobra, nieźle.
これで立派なおとりに なれるぞ。
<clears throat> Nieźle, guys, jest dobrze. Jest git.
次は巨人を模した目標を相手に戦闘の基本を学んでもらう。
Okej. Dobra. Dobra, jak ja mam to zrobić? Już shift y, into com... Okej, shiftem. Prawy przycisk myszy. Okej, kumam. Dobra, guys, zobaczy... O, czekaj. Switch another body. Dobra, chyba ogarnę to, prawda?
まずは小さい巨人から やってもらうぞ。
Nie, czekaj, wait, wait, ja, ja nie...
巨人の弱点部位は 理解しているな。
Eee, wait, wait.
そこに狙いを定めて確実に攻撃を当てろ。
Czekaj, tak to ja robię tak. Nie, dobra, wait, wait, wait. To w ogóle spada mu H P? Dobra, no czekaj, jaki... Shift to lock, no, zrobiłam. Okej, dobra, kumam. Nie, nie kumam. A! Kumam, kurwa, ja nie, ja nie umiem lewo-prawo. No dobra. Ja prawym ja hitam. Lewym to ja... Dobra, ogarniam, ogarniam.
実技は苦手だけど、なんとかしないと。
訓練なのに緊張してきた。う
Nie, dobra, jestem U F O trochę, dobra. Słuchajcie, damy radę, prawda? Dla chcącego nic trudnego, nauczymy się.
貴様、何をしている。
Dobra.
早く移動して次の訓練に取り掛かれ。
Dobra, już idę, ziomek, sorry, chciałam ten... Poćwiczyć. A, dobra. To jest... Dobra, lewa.
次は大型の巨人だ。巨人によっては 攻撃すべき部位が複数ある。
Big Titans, okej.
確実に狙え。
Okej, dwie ten. Najpierw nóżka, potem ten, dobra. Nie, nie ma problemu, ziomek. Pana to ja już się nauczyłam. Brother, ja umiem. Pana to, look at this. Look at this.
面倒な訓練だな。サボ っち まうか。
Jakie not enough? Ty sama jesteś not enough.
Kurde, ja tracę H P przy tym? Szóstka mam.
おい、さっさと次の訓練地点へ向かえ。
No, mission success. Easy. No dobra. Lecimy dalej. Nie będziemy tak jakby...
やっ と終 わったか。
Nie, nie, już my, już my umiemy, już my umiemy, lecimy dalej.
ク リス タン、少 し休んでから行こうぜ。
Siema, Ymir.
そ んなこ と言わ ないで 頑張 ろうよ。
Szczerze, Ymir nie była tak za... O Boże, idziemy do Erena i Mikasy.
あなたを見習わ ないとね。
Boże, kocham was.
これより本日最後の訓練を開始する。
Co?
これから周囲に多数の目標が出現する。迅速に索敵し撃破せよ。
Okej.
それでは始め。
俺が先に目標を見つけたら横取りすんじゃねえぞ。
Aj, dobra.
意外とぬるいことを言いますね、ちゃん。
Ej, mega spoko.
獲物を奪うのに作法が必要ですか？
そうだ、取ら れ る お前が悪い。
Boże, Sasza, ja cię tak uwielbiałam. Jest super, nie zmieniaj się.
体動かすのは得意な方だけど、
Dobra, dawaj. Hoppa!
みんなの勢いに飲まれそうだ。
Ameryka, Europa. Dobrze, dobrze nam idzie. Aha, bo to ja mam jakiś czas. No, are you kidding me? Dobra, ale guys, nie idzie tak źle jak na początku, prawda? Nie idzie tak źle jak na początku. Dobra, hop, dawaj.
ついてくならミカサかライナーか。ん？なんだお前かよ。
たとえ訓練でエレンを一人にはできない。
Dobra, teraz mniejszego. Jezu, kocham Mikasę. Boże.
中間成績を発 表す るぞ。
I love her.
まだ時間は残っている。総員、引き続き励め。
Dobra. Oj. Dawaj. Dobra, trochę jest takie slow motion, że ja czasami nie wiem szczerze, czy ja dobrze to ogarniam. Oj. Jaki Bóg? Dobra. Nie, dobra, ja muszę być lepsza od Mikasy. Szczerze, ja muszę być lepsza.
手は抜けないね。私は憲兵団に入りたいから。
技術を 高め るため競 争は必要だと思うけど、こんな 訓練で出世につながるのか
No już mam szesnaście punktów. Dobra, let's go. Let's go. Jestem lepsza od Mikasy. Boże. Dobra. Dobra, mam jeszcze trochę trzy minuty. No dawaj. Hop. I hop. Dobra, szczerze? Okej, kumam. Jezu, ja już kumam tą grę. Nie, jednak nie. Choć kumam, ale... Dobra, git. Dobra, mamy już dwadzieścia jeden punktów, my jesteśmy jakieś sigmy totalne, guys.
Okej, dobra, nie, to, to już odjebałam, ale jest dobrze, jest dobrze. Dobra, dobra, kumam, kumam. Dobra, już wam pomagam, bo wy widzę, że trochę upo jesteście, ale spokojnie, ja już ogarniam.
巨 人と戦えるってことを示してやる。お互い頑張 ろうぜ。
Jestem zajebista.
おいおい、なんだよその立体機動は。
Trochę nie czytam, co oni gadają tam z tyłu, ale
少し は俺を見習ったらどうだ。
なんかこういうのって燃えますよね。
dobra.
まるで狩りみたいです。
Koniec. Mamy to. Mission success. Na training complete. Jest dobrze, jest dobrze.
今回の訓練の最優秀成績者を発表する。今回の訓練の最優秀成績者 はお前だ。
Okej. O, mamy pierwszy achievement.
お前すごいんだな。
You are amazing. No.
この程度で浮かれるなよ。油断していると痛い目を見るぞ。これで本日の訓練は終了だ。
Okej. Dobra, koniec treningu na dziś.
希 望する者は引き続き自主訓練を続けろ。
Dobra, dzięki ziomek. Ale to super wygląda, Boże. O nie!
大丈夫か。
Jezu!
捕まれ、引っ張り上げる。
Dzięki! Ale to było hot. Panowie, panowie, Jezu!
無茶させやがって。焦って姿勢を崩したんだな。でも無事でよかったよ。戻ろうか。
Jasne, jasne. E, dzięki, dzięki. Okej. Okej, czyli to będzie moje ten, dobra. Mój level i tak dalej. Level czwarty. Asa, to ja. S S S. Brother, ja jestem zajebista. Next page. Okej, czyli to jest tak jakby ta książka, to mamy achievementy. Okej, I get it, I get it. No. Na razie jest git. Będzie potem jeszcze lepiej. Okej, tutaj jakieś materiały. E, Okej. Okej, żeby mieć te, te. Dobra, mamy jeden. Mamy to. Okej. Boże, nie gadaj! Że ja mogę z nimi mieć friendship rank. Dobra, guys. Szczerze? O, lecimy w Mikasę, Erena, Saszę, nie moją ulubioną piątkę. Moją ulubioną po- piątkę. Ani też polecimy też w Ani. Polecimy też w Ani. Saving. Dobra. To na koniec tego powalonego odcinka. Pierwszy odcinek mamy już ze sobą. Mogę to zastopować? Nie. Dobra, to po tej cutscence będzie Ehm, tak jakby <laughs> koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba ten odcinek i ta seria. No, dobra. Mogę escape? Czy nie? Poczekajcie, daily life. Uh, returning from a mission means returning to... Sorry, za mój English. Ej, to mega fajnie! Że będę miała tak jakby codzienny ten. Spoko. I mogę tak jakby z nimi gadać. Jakieś te daily eventy, takie ten. Dobra, guys. To na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Następny odcinek będzie za trzy cztery dni. Dajcie lajka, suba, napiszę wam, czy taka gierka i tak dalej, i tak dalej wam się podoba. I ja jestem mega podjarana i chyba to nawet słychać. E, widzimy się w następnym odcinku. Spróbuję te odcinki zrobić po trzydzieści ledwo minut. No ale no zobaczymy, jak to będzie tak jakby, no wiecie, w... Jak historia się potoczy, bo może zrobię jakiś kiedyś godzinny odcinek, albo nawet zamiast odcinka zrobię streama i z takiego streama zrobię odcinek. Zobaczymy. E, dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku.